Przez ostatnie trzy tygodnie otworzyłem tyle paczek i pików, a przede wszystkim trafiłem tyle kart T O T S, że gdybym chciał pokazać je wszystkie w tym podsumowaniu, to materiał trwałby pewnie ponad godzinę. Drop jest niesamowity, tylko pytanie, czy w tym totsowym szaleństwie da się trafić coś innego poza foderem. No, proszę samemu popatrzeć, kolejność klipów jak zwykle może być przypadkowa i jedziemy. Minęła godzina dziewiętnasta, nie ma na co czekać, bierzemy się za paczki i pika, który mi tutaj został i na start jest od razu grube podświetlenie, od razu wyskakuje karta T O T S, a jest szansa na jeszcze inną, lepszą, wymienną kartę, bo tutaj przecież mamy aż pięć opcji do wyboru, no ale ta ostatnia T O T S-em nie będzie, więc wchodzi Martinez i Bussi i teraz pytanie, ile ta pani jest warta? Jest dziewiętnasta zero pięć, dopiero co karty T O T S wyszły, no ale już widzimy, że to nie będzie zarobek. Jest niebiesko, S P, Brazylia, idzie jakiś pan, czyli naturalnie była szansa, że będzie to karta z Ligę. No ale jeżeli widzimy to logo klubu, to nie będzie nic fantastycznego, tyle że to podwójny walkout, a więc tutaj obok wyskoczy nam jeszcze lepszy T O T S i to jest Taylor, ale ile to jest obecnie warte, to trudno ocenić. To jest duża paczka, więc jest szansa, że tutaj znalazło się coś jeszcze innego, no bo przecież my wiemy, że te paczki płatają spore figle. Idziemy pomalutku na sam koniec, ze złotych świecących kart do złotych nieświecących i coś czuję, że tam, no właśnie, będzie jeszcze jakiś prezent, dwie karty toc fioletowe, czyli te tocy takie niedorobione, no ale są, czyli na start nie jest najgorzej. Leci potężna paczka wymiennych, wysoko ocenionych kart i tutaj zdziwiłbym się, gdyby totsa nie było, a na start, skoro to jest Norwegia z Premier League, no to oczywiste, że powita nas Haaland i w takim razie T O T S znajdzie się tylko jeden, ale jest szansa, że będzie to ktoś potężny i wymienny. Twarz mi niewiele mówi, to jest Lang oceniony aż na dziewięćdziesiąt pięć, więc jest tutaj szansa może na jakiś zarobek. dwadzieścia rzadkich kart ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt dwa i to już też wystarcza, żeby trafić Totsa. No lecą te karty jak szalone, ale skoro to jest Brazylia z Ligę, no to wszystko wskazuje na to, że dostanę po prostu pana, którego już przed chwilą widziałem, tyle że znowu w podwójnym walkoucie z jakąś dziewczyną ocenioną na dziewięćdziesiąt pięć, no ale skoro paczka niewymienna, no to wiadomo, że to leci na przepałę. Dwie karty ocenione co najmniej na osiemdziesiąt osiem. Tu jest szansa na kartę T O T S i wyskakuje oczywiście karta T O T S. Przy takim dropie to nie mogło skończyć się inaczej. Prawe skrzydło M L S, no dobrze, czyli na start wyskoczy Leo Messi, a obok niego może pojawi się jakiś Dembele, albo ktoś przynajmniej grywalny. To jest De Jong, który chyba w przeszłości był w gangu Gullita, a teraz ma siedemdziesiąt defa, o, czyli generalnie spory downgrade. Druga paczka otrzymana za nagrody z trzema kartami Team of the Season. Pierwsza była beznadziejna, a druga na początek, no, może być lepsza, bo na start wychodzi chyba Aleksandro, czyli tam jest szansa, że ta pierwsza karta będzie jeszcze wyżej oceniona i to będzie jakiś potężny rzeźnik.
No i teoretycznie jest, bo Cherki ma dziewięćdziesiąt pięć oceny ogólnej, ale z tego co wiem, o to nie są drogie rzeczy. I ta trzecia karta, no to już bez komentarza. Kolejna paczka dziesięciu potężnie ocenionych kart i oczywiście wyskakuje przynajmniej jedna wersja Team of the Season. No ale widzimy na start, że to jest jakaś dziewczyna, czyli tutaj użytku jakiegoś nie będzie. Jakiegoś wielkiego zarobku też nie będzie, tym bardziej, że to jest Fiolet, a obok Sutalo. No czyli pewnie też karta, która za chwilę będzie chodzić dwadzieścia tysięcy monet. Jest jeszcze szansa, no, że właśnie pojawi się ktoś trzeci, ale na De Jongu ja już też wiem, że fortuny nie zbije. Paczka z wymienną kartą Totsa Ligę lub z Ligi Kobiecej. O i na start widzimy, że niestety to jest ta druga opcja, ale ja nawet nie orientuję się w tych kartach, więc jest tutaj szansa, że może wyskoczy za chwilę coś potężnego, wartego grube miliony. No logo P S G i tak mi nic nie mówi. I to jest Guerrero, czyli jednak, no, rewelacji finansowej tutaj nie będzie. Trzy karty ocenione co najmniej na osiemdziesiąt siedem do wyboru i nie ma na co czekać. Bierzemy się za odsłanianie toców z Premier League i na start jest toc, co prawda z Championship, ale obok... Myślałem, że to będzie toc, bo jest Katoto, ale obok i tak jest Bruno Fernandes. No taka karta chyba będzie coś warta, tylko że tutaj jest niewymienna. dziesięć rzadkich złotych wymiennych kart ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt pięć i zdziwiłbym się, gdyby tutaj nie było chociaż jakiegoś kiepskiego totsa. No to się praktycznie w tej paczce nie zdarza, chociaż na start wychodzi nam pan z Interu, czyli najprawdopodobniej Barella, a obok niego tym totsem jest Milenković, czyli raczej no niezbyt droga karta. Druga paczka dziesięciu rzadkich złotych kart ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt pięć. No i znowu gra się zawiesza, za dużo ludzi siedzi obecnie w Ultimate Team, więc karty po prostu wyskoczą, ale wyskakuje tutaj Saka. Rok temu, o to była bardzo droga karta. Jeżeli chodzi o tę panią, to nie wiem kto to jest, ale Saka podbity obecnie za trzysta czterdzieści osiem tysięcy. No nie wiem, czy on za tyle pójdzie, ale jest nadzieja na jakiś drobny zarobek. Kończę kolejnego pika i czas zobaczyć, czy znowu wyskoczy nam tutaj coś niesamowitego, potężnego, przynajmniej jako foder. I jest Aleksander Arnold, od razu grube podświetlenie, Aleksander Arnold, który miał bardzo dobrą poprzednią wersję, więc tutaj też jest nadzieja, że to będzie po prostu rzeźnik. Był Aleksander Arnold, więc kończę od razu drugiego pika, przepalamy foder. I jest szansa, że znowu może wyskoczy nam tutaj coś potężnego, co mnie zachwyci, a na start wyskakuje Bruno Fernandes, duplikat. No ależ, no nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. No jest jeszcze szansa, że obok będzie ciekawiej, ale no chociaż jest to, to ciekawiej nie jest. No i na zakończenie bez komentarza. A jest to znowu, nawet z jakiejś randomowej paczki, gdzie jest mało piłkarzy i to teoretycznie nisko ocenionych, a tutaj jest znowu niebieski tunel i na początek karta Grimaldo, a zaraz za nią odsłoni nam się przepotężny Kelman. No dobrze, tego się nie spodziewałem, no tym panem się nie interesuje, ale toc to toc. No cóż, nie było to najlepsze fut Champions, ale nagrody to nagrody. Najważniejszy teraz będzie wybór czerwonego pika. Jeżeli chodzi o ligę, nic nie wpadło.
Więc tutaj miejmy to z głowy. Szybko otwieram jak leci, po kolei. Jest Wood, jest Tarkowski, jest jakaś kobitka, której nie znam. No i na zakończenie Foder oceniony na dziewięćdziesiąt cztery. Czy w drugim piku wpadnie Mohamed Salah albo Van Dijk? No szczerze wątpię. dziewięć dwa, Tarkowski dziewięć jeden. No i na zakończenie oczywiście Milenkowicz. Dziękuję, pozdrawiam. dziesięć rzadkich kart ocenionych co najmniej na osiemdziesiąt pięć i oczywiście to jest gwarancja Totsa. Tutaj zdziwiłbym się, gdyby było inaczej, chociaż na początek wyskakuje nam Alisson albo chyba Ederson, patrząc po sylwetce, czyli Tots znowu w tej paczce będzie tylko jeden. Natomiast no jest to wysoki, wysoko oceniona karta, tylko że no, jeżeli chodzi o ligę, no to już ją przekreśla. Trzy karty Team of the Season z Premier League lub Ligi Kobiecej. Na start wychodzi nam sylwetka jakiegoś faceta, jeżeli to jest prawe skrzydło z Anglii, no to naturalne jest, że witamy się tutaj z Saką, obok którego może wyjść jeszcze jakaś wyżej oceniona karta, więc do końca jest nadzieja, natomiast ona zostaje szybko zgaszona i może lepiej przewińmy tę paczkę, zajrzyjmy do środka, no jest jeszcze gorzej. Kolejna paczka z trzema totsami z Premier League lub Ligi Kobiecej i pytanie, czy tutaj będzie coś, co mnie zachwyci. Na start zostałem zgaszony, bo tu wychodzi jakaś panienka z tej kobiecej Ligi Angielskiej i pytanie, jaki ona będzie miała overall, czy jest szansa, by obok niej wyskoczył ktoś lepszy, dziewięćdziesiąt dwa oceny ogólnej, no i oczywiście Bruno Fernandes, no bo któż by inny. Portugalczyk trafiony po raz czterysta pięćdziesiąty ósmy, a obok niego trafiony po raz osiemset dziewięćdziesiąty piąty Milenkowicz. No i oczywiście jest Tots, bo jak żeby mogło być inaczej, tylko że tu wychodzi jakaś kobita, chociaż jeżeli to jest Liga F, to znaczy, że najpierw wyjdzie zwykła karta, a zaraz za nią odsłoni się jakiś Tots Mohameda Salaha, Van Dijk'a, albo chociaż Saliby, albo po prostu Jamesa z Leeds United. No dobre i to. No i w sumie to tyle, no ale zara, zara, przepraszam uprzejmie, a gdzie karta za ponad trzy miliony monet z tytułu tego filmiku, co to ją ponoć trafiłem, a jej nie pokazałem? No jest i faktycznie ją trafiłem i już ją pokazuję, tylko że to nie jest Tots. W ostatnich mistrzostwach przed Totsami w piku dostałem Eusebio ocenionego na dziewięćdziesiąt sześć, tyle że nagranie tego trafu gdzieś zaprzepaściłem, no tak jak pewnie kilka innych trafów, o których nawet nie pamiętam. Trochę lipa, że to jest mój najlepszy traf w tej grze i zgubiłem jego nagranie, ale jakoś mnie to nie dziwi. Tyle klipów, co ja nagrałem przez ostatnie dwa tygodnie, no to nie miałem jeszcze nigdy. Na komputerze z tymi nagraniami to, no to aż się zrobił mi po prostu burdel i to, co dzisiaj pokazałem, to skromny skrót, bo takiego Bruno Fernandesza trafiłem być może nawet dziesięć razy. Foder leci jak szalony, ale pytanie, czy to jest dobre. Rok temu taki Saka czy Fernandes to były wyjątkowe karty warte około dwóch milionów monet, a teraz oni, jak i większość piłkarzy, to są randomy do przepalania w S B C. No i są niby tocy, ale realnie jak nie trafisz jednej z pięciu kart typu Van Dijk czy Salah lub teraz Harry Kane, no to tak naprawdę za przeproszeniem gówno trafisz.
No i takowe trafy ja oglądałem przez dwa tygodnie, po tym jak przed tocami dostałem Eusebio i niestety spodziewam się, że taki badziew będę oglądać do końca eventu, no ale na pocieszenie mam Eusebio, którego prędzej czy później na pewno wykorzystam w jakimś filmiku. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!